Moja była żona zdradziła mnie piętnaście lat temu i teraz jest chora i potrzebuje pieniędzy, ale odmawiam jej pomocy. Teraz moje dzieci obróciły się przeciwko mnie. Z tego powodu musiałem odciąć je od mojego życia. Nie wiem, dlaczego to piszę, może żeby się wyżalić albo żeby spróbować zrozumieć, co się stało. Nie spodziewam się zbyt wiele współczucia, zwłaszcza że sytuacje rodzinne, takie jak moja, zwykle dzielą opinie, ale myślę, że podzielenie się tym tutaj może pomóc mi poradzić sobie z moim gniewem i frustracją. Mam pięćdziesiąt dwa lata. Rozwiodłem się z moją byłą żoną piętnaście lat temu, po odkryciu, że zdradzała mnie przez dwa lata z jej przyjacielem. Mamy troje dzieci. Dla zachowania prywatności nazwę je Sara, która ma dwadzieścia sześć lat, Jake, który ma dwadzieścia trzy lata i Emily, która ma dwadzieścia jeden lat. To było druzgocące, kiedy dowiedziałem się o romansie. Zawsze byłem dumny z bycia dobrym mężem i ojcem. Nie byłem idealny pod żadnym względem, ale nasza sytuacja finansowa była trudna, a ja byłem oddany mojej rodzinie. Moja była żona była gospodynią domową, zajmując się trójką naszych dzieci, podczas gdy ja pracowałem na dwóch etatach, aby nas utrzymać. Myślałem, że to był sprawiedliwy układ dla nas obojga, ale niestety ona tego tak nie widziała. Skarżyła się, że nie spędzam z nimi wystarczająco dużo czasu i że nie zarabiam wystarczająco dużo pieniędzy. Przez wiele lat nosiłem w sobie poczucie winy, czując się nieadekwatny w obu tych aspektach. Aż zdałem sobie sprawę, że w tamtym czasie byłem po dwudziestce i trzydziestce, a utrzymanie pięcioosobowej rodziny nie było łatwe. W rzeczywistości radziłem sobie dobrze, biorąc pod uwagę moje skromne pochodzenie. Nie pochodziłem z zamożnej rodziny i wszystko, co mieliśmy, było wynikiem mojej ciężkiej pracy. Nasze małżeństwo ochłodziło się i pewnego dnia złapałem ją na zdradzie z jej przyjacielem. Zakończyłem związek. Zdrada nie zraniła tylko mnie. Czułem, że zdradziła życie, które zbudowaliśmy razem. To nie była chwilowa utrata rozsądku czy błąd. To były dwa lata tajemniczego życia, które prowadziła z tym przyjacielem. Trudno opisać emocjonalny, finansowy i psychologiczny wpływ odkrycia, że twój partner był niewierny przez tak długi czas. To tak, jakby cały świat walił się wokół ciebie. Po odkryciu zdrady skonfrontowałem się z nią. Przyznała się, ale była bardziej obronna niż skruszona. Jakby w jakiś sposób to ja doprowadziłem ją do tego. To było tak, jakbym już nie rozpoznawał kobiety, z którą się ożeniłem. Nie było żadnej próby pojednania, żadnej terapii, nic. Prawie natychmiast złożył pozew o rozwód i ku mojemu zdziwieniu nie stawiła żadnego oporu. Myślę, że była zbyt zaabsorbowana fantazją swojego życia z kochankiem, aby się tym przejmować. Ten sen nie trwał długo. Około sześć miesięcy później kochanek ją porzucił, zostawiając ją samą i na wiele sposobów złamaną.
Próbowała wrócić do mnie, ale wtedy byłem już emocjonalnie odłączony. Zniszczyła moje zaufanie i nie było możliwości, abyśmy mogli się pogodzić. Skupiłem się na współrodzicielstwie naszych dzieci i próbie odbudowania swojego życia. Po rozwodzie starałem się pozostać zaangażowanym w życie moich dzieci. Kocham je i nie chciałem, aby rozwód zniszczył ich relacje z którymkolwiek z rodziców. Mieliśmy wspólną opiekę, a ja płaciłem alimenty, dopóki nie byli wystarczająco starzy, aby się sami utrzymywać. Wspomagałem także ich czesne na studia, zabierałem ich na wakacje i wspierałem ich na każdy możliwy sposób. Spędzali ze mną weekendy i święta i czułem, że mieliśmy całkiem przyzwoity układ w zakresie wspólnej opieki. Dzieci i ja staliśmy się sobie bliscy i pomimo mojej goryczy wobec ich matki, miałem nadzieję, że przynajmniej one nie będą musiały dźwigać ciężaru rozwodu. Około pięć lat po rozwodzie poznałem moją obecną żonę. Jest niesamowita, miła, wspierająca i fantastyczna matka. Mamy razem dwoje dzieci, które uczęszczają do szkoły podstawowej. Moje małżeństwo jest stabilne i szczęśliwe. Oczywiście równoważenie nowej rodziny z obowiązkami wobec starszych dzieci było czasami trudne, ale myślałem, że radzę sobie tak dobrze, jak tylko mogłem. Życie toczyło się dalej, ale teraz wszystko doszło do punktu, którego nigdy się nie spodziewałem. Moja była pozostała samotna. Spotykała się z kilkoma osobami, ale nic poważnego, z tego co słyszałem od dzieci. Jednak około rok temu nagle upadła w pracy i została zabrana do szpitala. Od tamtej pory nie czuła się dobrze, ale nie zwracałem na to uwagi. Nie mieliśmy kontaktu poza sprawami związanymi z dziećmi, a to stawało się coraz rzadsze, gdy dorastały. Zdiagnozowano u niej chorobę serca, ale nie była ona poważna. Została wypisana w ciągu tygodnia i przepisano jej leki. Potem na początku tego roku wszystko się zmieniło. Otrzymałem telefon od mojej najstarszej córki Sara, która powiedziała mi, że moja była żona trafiła do szpitala po udarze. Została sparaliżowana od pasa w dół i nie byli pewni, czy kiedykolwiek w pełni wyzdrowieje. Czułem żal wobec moich dzieci, w końcu to ich matka. Odwiedziłem ją z moją obecną żoną i szczerze mówiąc, wyglądała na nieszczęśliwą. Kiedy dowiedziałem się o jej zdradzie, przekląłem ją, ale nigdy nie chciałem, żeby tak bardzo cierpiała. Modliłem się o jej wyzdrowienie dla dobra dzieci. Sarah powiedziała mi, że potrzebują pomocy. Chodziło konkretnie o pomoc finansową. Okazało się, że rachunki za leczenie mojej byłej żony rosły, a ona nie była w stanie pokryć ich ubezpieczeniem ani oszczędnościami. Natychmiast napisałem czek na znaczną kwotę, która pokryła dużą część jej pilnych rachunków medycznych.
Na szczęście szybko dochodziła do siebie. Wkrótce została wypisana ze szpitala i rozpoczęła rehabilitację, aby odzyskać siłę mięśni. Jednak była jeszcze daleka od powrotu do normalnego życia. Potrzebowała kogoś, kto pomoże jej w codziennych czynnościach, takich jak pójście do łazienki czy kąpiel. Przez pierwsze trzy cztery miesiące dzieci na zmianę opiekowały się swoją matką, ale teraz są przytłoczone. Mają swoje własne życie, pracę i obowiązki. Sara, najstarsza, wyszła za mąż w zeszłym roku i z powodu stanu zdrowia matki nie mogła poświęcić czasu na swoje małżeństwo. Jake właśnie rozpoczął swoją karierę i musi skupić się na pracy, ale ledwo udaje mu się spełniać minimum, aby utrzymać swoją posadę. Najmłodsza, Emily, ukończyła studia kilka miesięcy temu, ale nie mogła znaleźć pracy na pełen etat z powodu tej odpowiedzialności. Pracuje na pół etatu, żeby jakoś sobie radzić. Moja była żona nie ma pieniędzy, aby zatrudnić pełnoetatową pielęgniarkę, a dzieci nie mają wystarczających środków, aby przyczynić się do opłacenia opieki. Jej sytuacja jest prawdziwa. Rozumiem to i współczuję im. Ale co mam zrobić? Pożyczyłem już duże sumy pieniędzy trzykrotnie, odkąd została sparaliżowana. Teraz mam swoją własną rodzinę, o którą muszę się martwić. Dwoje dzieci w szkole, które będą ode mnie zależeć przez następne dziesięć lat, żonę i nasze własne zobowiązania finansowe. Mimo to powiedziałem im, że będę wspierał finansowo, kiedy będę mógł, ale nie mogę zobowiązać się do stałej kwoty. Moje dzieci nie są z tego zadowolone. Chcą, żebym wziął pełną odpowiedzialność za moją byłą żonę, bo to ich matka. Odmówiłem, a teraz są na mnie trochę wściekłe. Przestali odbierać moje telefony i es em esy, a gdy publikuję coś na portalach społecznościowych z moją żoną i dziećmi, odpowiadają sarkastycznie. Starałem się być wobec nich empatyczny, ponieważ przechodzą przez trudne czasy, opiekując się swoją matką, jednocześnie próbując zarządzać własnymi obowiązkami. Ale wydaje się, że nie mają empatii dla mojej sytuacji i czują, że mają prawo do moich pieniędzy. Znosiłem gorzkie komentarze tak długo, jak mogłem, ale wczoraj miałem dość i wybuchłem na Jake'a, który zadzwonił do mnie, narzekając na sytuację i obwiniając mnie za to, że nie biorę wystarczającej odpowiedzialności. Powiedziałem mu, że już wypełniłem swoje zobowiązania. Wychowałem ich, wspierałem finansowo, zapłaciłem za ich edukację i spełniłem wszystkie moje obowiązki prawne i moralne jako ojciec. Ale ich matka tego nie zrobiła.
Rozwiedliśmy się piętnaście lat temu. Już nie jestem za nią odpowiedzialny. Miała swoją szansę, podjęła swoje decyzje i teraz musi ponieść konsekwencje tych decyzji. Tak to widzę. Odrzucił słuchawkę bez słowa. Teraz czuję się przytłoczony. Choć rozumiem ich dylemat, to nie jestem w stanie całkowicie pokryć kosztów mojej byłej żony. Czy myślicie, że jestem okrutny, stawiając moją obecną rodzinę przed moją byłą żoną? Edycja. Myślę, że muszę to wyjaśnić, bo nie wspomniałem o tym w moim poście, ale moje dzieci wiedzą, że moja była żona mnie zdradziła. Nie stanęły po żadnej stronie, ani nie próbowałem ich do tego zmuszać, bo to był problem między mną żoną i dzieci nie powinny były być w to zaangażowane. Wiedzą o tym, bo rozmawialiśmy o tym, kiedy pytały, ale nigdy nie próbowałem używać tego jako narzędzia, jedne, aby wzbudzić w nich nienawiść do ich matki. Aktualizacja jeden. Myślałem, że moja stanowczość zakończyła tę dyskusję, ale tak się nie stało. Pozwólcie, że wam powiem, nikt nie potrafi być bardziej roszczeniowy niż twoje własne dzieci. I co najśmieszniejsze, myślą, że mogą na to sobie pozwolić, bo to ty sprowadziłeś ich na ten świat. Zanim przejdę do aktualizacji, pozwólcie, że odpowiem na jedno z często zadawanych pytań, które otrzymałem w moim ostatnim poście. Co myśli o tym wszystkim moja była żona? Cóż, nie wiem, nie mam z nią kontaktu. Odwiedziłem ją dwa razy, kiedy była w szpitalu i zrobiłem to z moją żoną. W tamtym czasie nie była w stanie rozmawiać. Wszystkie informacje, które mam, pochodzą od moich dzieci. Nie interesuje mnie również pytanie ich, czego ich matka ode mnie chce. To bez sensu. Mam nadzieję, że teraz wszystko jest jasne. Teraz o aktualizacji. Po kłótni z Jake'em zebrał on swoje siostry i przyszli do mojego domu. Nie byłem urażony naszą rozmową, ale mieli inne żądania wobec mnie. Zaczęli od sesji skarg, jak trudno im zarządzać swoimi finansami, opiekować się chorą matką i tak dalej. Natychmiast zrozumiałem, dokąd to zmierza, ale się myliłem. Ich żądania przekroczyły moje wyobrażenie. Nie chciałem przerywać ani być niegrzeczny, więc pozwoliłem im mówić. Po tym jak skończyli, grzecznie powiedziałem im, że mam wiele obowiązków do wykonania i w związku z tym nie mogę zobowiązać się do udzielenia większej pomocy finansowej. Emily wkroczyła i powiedziała: Tato, wiesz, że cała trójka z nas przerwała swoje życie, aby opiekować się naszą mamą, ale to staje się dla nas zbyt dużym ciężarem. Oczekujemy, że zostaniesz jej głównym opiekunem. Zamarłem i zapytałem, co masz na myśli, mówiąc głównym opiekunem?
Sara wtrąciła się. Tato, teraz, kiedy jesteś stabilny finansowo i pracujesz tylko na jednym etacie, mógłbyś podzielić nasz ciężar w weekendy i wieczory, aby opiekować się mamą, żebyśmy mogli mieć trochę czasu na priorytetowanie naszych własnych żyć. Straciłem rozum, ale nie podniosłem głosu. Po prostu patrzyłem na nich oszołomiony. Jak mogli zasugerować coś takiego, żebym porzucił moją żonę i dzieci, aby opiekować się ich matką w wolnym czasie? Wyjaśniłem im, że choć współczuję sytuacji ich matki, to nie jest ona już moją odpowiedzialnością. Byliśmy rozwiedzeni od ponad piętnastu lat i ruszyłem dalej ze swoim życiem. Powiedziałem im, że mogą pomóc swojej matce, jeśli chcą, ale ja nie zamierzam angażować się poza pomocą, którą już jej udzieliłem. Sarah zaczęła płakać, a Emily ją przytuliła. Były rozczarowane, że nie chciałem zrobić więcej. Jeśli oczekiwanie, że wezmę na siebie odpowiedzialność finansową za moją byłą żonę, było niewystarczające, to teraz chciały, żebym został jej głównym opiekunem. Jakie to absurdalne. Czy nie rozumieją, że mam pełnoetatową pracę, żonę i dwoje małych dzieci? Próbowałem przemówić im do rozsądku, ale ich argument był taki, że nie mają czasu ani zasobów, aby opiekować się swoją matką, więc oczekiwali, że ja wezmę na siebie tę odpowiedzialność. W ich umysłach nadal byłem odpowiedzialny, bo kiedyś byłem jej mężem. Czułem, że próbują zrzucić swoją matkę na mnie. Siedziałem tam, czując się pokonany, w napiętej ciszy, czekając, aż zrozumieją, jak absurdalnie to brzmi. Jake przerwał ciszę i powiedział: No, stary, nie możesz unikać swoich obowiązków. W końcu to twoja żona. Natychmiast go poprawiłem. Była żona, która zniszczyła nasze małżeństwo. Chciałem powiedzieć więcej, ale przestałem. Nie chciałem brzmieć mściwie ani sugerować, że nie pomagam z czystej złośliwości. Nie przyjęli tego dobrze. W rzeczywistości cała trójka zjednoczyła się przeciwko mnie, oskarżając mnie o porzucenie ich matki. Powiedzieli, że jestem niewrażliwy i samolubny, wybierając moją nową rodzinę nad nimi. Kłótnia trwała bez końca, bez żadnych wniosków. Byłem zmęczony tłumaczeniem, ale to było jak rozmowa ze ścianą. Sprawy eskalowały, kiedy moja obecna żona dowiedziała się, co się dzieje. Zawsze była niesamowicie wyrozumiała, że od czasu do czasu pożyczam mojej byłej żonie kilka tysięcy dolarów z powodu jej trudnej sytuacji. Moja żona zwykle nie angażuje się w żadne spory między mną a moimi dziećmi, ale kiedy zdała sobie sprawę, że w zasadzie próbują zmusić mnie do opieki nad moją byłą żoną, wkroczyła.
Zapytała, co się dzieje? Dlaczego po tylu godzinach dyskusji nie doszliśmy do żadnego wniosku? Wiem, że wszystko słyszała, była w swoim pokoju przez cały czas, a ten pokój znajduje się tuż obok salonu, gdzie rozmawialiśmy. To pytanie było jej sposobem na poproszenie o zgodę na zaangażowanie się w sytuację. Spojrzałem na nią z błagalnym wzrokiem i krótko wyjaśniłem, że dzieci są przytłoczone obowiązkami i chcą, żebym został głównym opiekunem. Uśmiechnęła się, współczując im, i stanowczo powiedziała: Rozumiemy was, ale wasz tata już zrobił swoje dla was i waszej mamy. Teraz ma inne obowiązki wobec nas i moich dzieci. Jesteście dorosłymi ludźmi i oczekujemy od was dojrzałości w zrozumieniu swojej sytuacji. To nie były dokładnie jej słowa, ale w zasadzie to powiedziała. Moje dzieci wpadły we wściekłość i poprosiły ją, żeby nie wtrącała się do tej sprawy. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, moja żona natychmiast odparła. Mam pełne prawo się angażować, ponieważ każdy cent, który daję waszej matce, pochodzi z mojego domu. Moglibyśmy zapisać nasze dzieci na lekcje pływania za te pieniądze. Moglibyśmy sfinansować ich letni obóz. Mogliśmy zrobić wiele pożytecznych rzeczy, ale pozwoliłam mu dawać te pieniądze z czystej ludzkości. Ale teraz widzę, że emocjonalnie i finansowo go wykorzystujecie i muszę go wspierać. Nie podobało im się to i oskarżyły ją o manipulowanie mną i odwracanie mnie przeciwko nim. Emily powiedziała, że to ona była powodem, dla którego nie chciałem pomagać. Byłem w szoku, jak okrutni byli dla niej. To kobieta, która nie zrobiła nic poza wspieraniem mnie i byciem wspaniałą macochą dla nich, a mimo to zaatakowali ją, jakby była złą macochą z bajki. To był ostateczny cios. Powiedziałem całej trójce, że nie będę tolerował żadnego braku szacunku wobec mojej żony. Postawiłem granicę. Powiedziałem im, że jeśli nie będą potrafili być cywilizowani i przestaną próbować obwiniać mnie za to, że nie opiekuję się ich matką, to nie będę miał innego wyboru, jak tylko zerwać z nimi wszelkie kontakty. Na początku nie wierzyli mi, ale kiedy nadal atakowali moją żonę i mnie, dotrzymałem słowa. Poprosiłem ich, żeby natychmiast opuścili mój dom. Nie mam miejsca dla ludzi, którzy nie szanują mojej żony. Było dla nich szokiem, że mogłem zrobić coś takiego, bo do tej pory zawsze okazywałem im miłość. Ale zerwałem kontakt z całą trójką. Nie będę kłamał. Zerwanie więzi z moimi dziećmi było jedną z najtrudniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek zrobiłem w swoim życiu. Kocham ich i zawsze będę ich kochał, ale nie mogłem stać z boku i pozwalać im atakować moją żonę i sprawiać, że czuję się winny.
Nie mogą zmusić mnie do sytuacji, w której nie chcę się znaleźć. To bolało, ale czułem, że nie miałem innego wyboru. To były dopiero kilka dni od zerwania więzi, a cisza była bolesna. Cały czas kwestionowałem swoje decyzje, zastanawiając się, czy postąpiłem właściwie, czy mogłem lepiej rozwiązać tę sytuację. Ale za każdym razem, gdy odtwarzam wydarzenia w swojej głowie, dochodzę do tego samego wniosku. Zrobiłem to, co musiałem, aby chronić swoją obecną rodzinę i swoje zdrowie psychiczne. Nie wiem, czy moje dzieci zmienią kiedyś swoje zdanie. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczą sytuację z mojej perspektywy, ale nie będę trzymał oddechu w oczekiwaniu na to. Na razie skupiam się na mojej żonie i moich młodszych dzieciach. One mnie potrzebują, a ja ich. Aktualizacja dwa. Moje dzieci skontaktowały się ze mną, ale nie po to, żeby się pojednać, tylko po to, żeby dalej mnie wykorzystywać. Tak, to prawda. Nie miałem żadnego kontaktu z nimi przez trzy miesiące po naszej ostatniej kłótni. Sarah wysłała mi wiadomość z okazji moich urodzin. Odpowiedziałem tylko emotikonem. Od tego czasu pisze do mnie co jakiś czas, żeby zapytać, jak się czuję. Na początku ignorowałem kilka jej wiadomości, potem przeprosiła za to, że była niegrzeczna wobec mojej żony. Nie odpowiedziałem na ten temat, ale potem zacząłem sporadycznie odpowiadać na jej wiadomości. Ona również nie wspominała nic o swojej matce, a ja nie pytałem. Wysyłałem tylko krótkie odpowiedzi. Moja żona o wszystkim wiedziała i nie miała z tym problemu. Sara jest najbardziej emocjonalna i kochająca z trójki i to nie ona powiedziała nic złego o mojej żonie. Głównie Jake i Emily. Ale Sarah nie powstrzymała ich i wspierała ich, więc również musiałem się od niej zdystansować. Tydzień temu napisała do mnie, prosząc o spotkanie. Nie samą, ale razem z Jake'em i Emily. Powiedziałem jej, że najpierw muszą przeprosić moją żonę, zanim pozwolę im znowu wrócić do mojego życia. Zgodziła się. Moja żona zasugerowała, żebyśmy spotkali się w miejscu publicznym, żeby jeśli pojawi się jakakolwiek drama, mogliśmy po prostu odejść. Organizowanie spotkania w domu jest bardziej skomplikowane, gdy trzeba ich potem poprosić o opuszczenie. Miało to sens, więc zaaranżowaliśmy spotkanie w restauracji. Cała trójka przybyła i przeprosiła moją żonę, a wszystko wydawało się normalne. Opowiadali nam, co się dzieje w ich życiu, nie wspominając nic o swojej matce. Po pewnym czasie zauważyłem, jak Emily daje sygnały Sarah wzrokiem. Sarah je ignorowała, a ja również. Potem kilka minut później Jake trącił Sarah. To było tak oczywiste, że zarówno ja, jak i moja żona to zauważyliśmy. Moja żona sprytnie zapytała, co się dzieje. Atmosfera stała się niewygodna. Sarah wahała się, czy mówić, ale Emily, będąc najbardziej bezpośrednia, zaczęła mówić. Pozwólcie, że luźno zacytuję, co powiedziała.
Tat, liczyliśmy na twoją pomoc finansową. Rozumiemy, że zbyt wiele żądaliśmy, prosząc cię o opiekę nad naszą matką. To był nasz błąd. Ale finansowo myślimy, że możesz się dołożyć. Nie możemy dłużej odkładać swojego życia na bok, aby opiekować się mamą. Potrzebujemy pełnoetatowej pielęgniarki, a nie stać nas na nią. Chcielibyśmy, abyś opłacił koszty pielęgniarki. Emily kontynuowała, opisując, jak cała trójka zmaga się z utrzymaniem swojej matki, ale w mojej głowie łączyłem kropki. Zrozumiałem, że odkąd zerwałem z nimi wszelkie więzi, nie zapłaciłem ani centa na ich matkę. Teraz zdaję sobie sprawę, że domagając się mojego czasu, odcięli również źródło finansowe. Ich przeprosiny nie znaczyły nic. Były tylko przykrywką, żeby mną manipulować i wyciągnąć pieniądze. Powiedziałem, przykro mi, ale nie mogę pożyczyć wam więcej pieniędzy. Nie jestem miliarderem, który może utrzymywać tyle osób na swoje barki. Mam normalną pracę i wiele obowiązków do wypełnienia. Wciąż spłacam pożyczki studenckie Jake'a i Emily. Jake się wkurzył i powiedział, jeśli nie dajesz swojego czasu na opiekę nad naszą matką, to przynajmniej powinieneś opłacić koszty pielęgniarki. W tym momencie chciałem odejść, ale nie chciałem zostawić dyskusji nierozwiązanej. Powtórzyłem swoje stanowisko, a między mną a Jake'em wybuchła kłótnia. Sarah próbowała mediować w tej sytuacji, mówiąc spokojnie. Ale tato, zobowiązałeś się do pomocy finansowej i pożyczałeś nam pieniądze przed naszym ostatnim spotkaniem. Co się zmieniło? Odpowiedziałem równie spokojnym tonem. Kochanie, po pierwsze, nigdy się nie zobowiązałem. W rzeczywistości powiedziałem, że nie mogę się zobowiązać, ale że pomogę, kiedy będę mógł. Teraz nie uważam, że to realna opcja. Nie możesz czuć się uprawniona do otrzymywania pieniędzy, prawda? Wszyscy zamilkli i stali się zgorzkniali. Powtórzyłem jeszcze raz, że moje zobowiązania wobec ich matki się skończyły, a teraz muszę dbać o moją nową rodzinę. Nikt nic nie powiedział. Poprosiłem o rachunek, zapłaciłem i wyszliśmy. Nawet się z nami nie pożegnali, po prostu siedzieli tam, patrząc na swoje telefony. Moja żona i ja byliśmy cicho w drodze do domu. Oboje wiedzieliśmy, że podjąłem właściwą decyzję. Boli mnie, widząc moje dzieci w tej sytuacji i rozumiem, przez co przechodzą. Nikt nie chce patrzeć, jak jego rodzic cierpi, ale nie mogę już więcej pomóc. Aktualizacja trzy. Ostatnie dni spędziłem na rozmyślaniach, częściowo dzięki komentarzom, które otrzymałem. Wiele osób zwróciło uwagę na coś, co od jakiegoś czasu krążyło mi po głowie. Rozpieściłem swoje dzieci zbyt mocno i być może to jest powód, dla którego teraz tak się zachowują. Nie jest łatwo się do tego przyznać, ale po dokładnej analizie sytuacji myślę, że mają rację. Jednym z najbardziej oczywistych przykładów jest to, że wziąłem na siebie pożyczki studenckie Jake'a i Emily. Coś, co powinno być ich odpowiedzialnością.
W końcu są już dorosłymi ludźmi, a ja przyjąłem na siebie ciężary, które prawdopodobnie nie powinny być moją troską. To z kolei przyczyniło się do tej dynamiki, w której czują się uprawnieni do żądania więcej, niż jestem w stanie dać. Podjąłem decyzję, nie będę już spłacał tych pożyczek studenckich. Wiem, że to się nie spodoba moim dzieciom, ale uważam, że czas, aby nauczyli się, jak radzić sobie samodzielnie. Nie mam już cierpliwości ani energii, by wciąż zmagać się z ich żądaniami. Zwłaszcza teraz, gdy wydaje się, że każda granica, którą próbuję ustalić, jest traktowana jako osobista obraza. W końcu, co najgorszego może się stać? Czy przestaną się do mnie odzywać? Cóż, to już się dzieje. Mamy niewielki kontakt, poza kilkoma wiadomościami od Sara i szczerze mówiąc, nie wiem, czy to się zmieni. Ale nie chcę już dalej ich finansowo wspierać, podczas gdy atakują mnie za to, że nie jestem ojcem idealnym, jakiego ode mnie oczekują. Wkrótce zadzwonię do Jake'a i Emily, by poinformować ich o mojej decyzji, że od teraz będą musieli sami spłacać swoje pożyczki. Nie spodziewam się pozytywnej reakcji, ale jestem gotów na to. Nie mogą oczekiwać, że zawsze będę tu, aby rozwiązywać ich problemy, zwłaszcza gdy sposób, w jaki mnie traktują, był więcej niż niesprawiedliwy. Z drugiej strony, myślę, że to dobry moment, aby poruszyć coś, czego do tej pory nie wyjaśniłem. Relacje, jaką moje dzieci mają ze swoją matką i to, jak postrzegają zdradę, która zniszczyła nasze małżeństwo. Kiedy wszystko wyszło na jaw, były na nią złe, co było do przewidzenia. Na początku wydawało się nawet, że są po mojej stronie, zwłaszcza Sara, która była najbardziej emocjonalnie dotknięta sytuacją. Jednak z biegiem czasu udało im się jej wybaczyć. W jakiś sposób pogodziły się z tym, co się stało i nadal postrzegają ją jako swoją matkę, co szczerze mówiąc, całkowicie rozumiem. Nigdy nie miałem zamiaru wykorzystywać niewierności mojej byłej żony, aby obrócić dzieci przeciwko niej, więc to była ich decyzja, czy jej wybaczyć, czy nie. Aktualizacja cztery. Ostatnio rozmawiałem z Emily i Jake'em o mojej decyzji, by przestać spłacać ich pożyczki studenckie. Tak jak się spodziewałem, rozmowa nie była łatwa. Wyjaśniłem, że od tej pory nie będę już zajmował się ich długami i że jeśli chcą mieć ze mną prawdziwą relację, są do tego wolni, ale również powiedziałem, że jeśli nie będą zainteresowani, to też w porządku. Na końcu dnia, jeśli zerwą więzi z powodu tej decyzji, będzie to tylko dowód na to, że postrzegali mnie jako ojca wyłącznie dla pieniędzy, a nie dla relacji, którą mogliśmy mieć. Emily zareagowała nieco lepiej niż Jake, choć niewiele. Przynajmniej nie rozłączyła rozmowy, ale błagała mnie, bym nie przestawał jej pomagać, ponieważ nie ma środków, by spłacić tak duży dług. Mimo że ją rozumiem, pozostałem przy swojej decyzji.
Wiem, że to dla nich trudne, ale nie mogę już dalej ponosić ich odpowiedzialności finansowych. Jake natomiast nie przyjął tego dobrze. Krzyczał na mnie, wyraźnie zły, a potem rozłączył się w napadzie wściekłości. Nie byłem zaskoczony jego reakcją, ale nadal boli, gdy widzę, jak reagują, gdy próbuję ustalić granice. Nie spodziewam się, że żadne z nich wkrótce się do mnie odezwie, ale jeśli to jest droga, którą teraz musimy kroczyć, pogodziłem się z tym. Moje życie się zmieniło i nie mogę już być tym ojcem, który zawsze wszystko rozwiązuje pieniędzmi. Aktualizacja pięć. Po prawie roku bez żadnych nowych informacji na ten temat postanowiłem napisać ten post, aby upamiętnić swoiste rocznicę całej tej sytuacji. Na początek nie miałem kontaktu z Emily ani Jake'iem od naszej ostatniej rozmowy. Powód jest jasny. Emily wie, że nie zamierzam jej pomóc ze spłatą pożyczki studenckiej i dlatego nie próbowała się ze mną kontaktować, aby mnie przekonać. Myślę, że w pełni rozumie, że nie zmienię zdania. Jake natomiast również o tym wie, ale za moimi plecami obgaduje mnie. Z tego, co słyszałem, to on trzyma największą urazę i gorycz wobec mnie. Z Sarah sytuacja wygląda nieco inaczej. Rozmawialiśmy kilka razy, ale nasza relacja pozostaje dość chłodna. Jest jedyną, która opowiada mi trochę o tym, co dzieje się z jej rodzeństwem, choć niezbyt wiele, ponieważ nasza komunikacja jest bardziej kurtuazyjna niż osobista czy głęboka. Co do mojej byłej żony, dowiedziałem się od Sarah, że w końcu zdecydowali się umieścić ją w domu opieki. Wydaje się to być najtańszą i najwygodniejszą opcją dla wszystkich, ponieważ żadne z nich nie chce w pełni podjąć odpowiedzialności za opiekę nad nią, ani też nie mają pieniędzy, aby zapłacić komuś, kto mógłby to robić w domu. Jest to praktyczne rozwiązanie, chociaż szczerze mówiąc, to dla niej dość smutne. To nie jest aktualizacja, która przynosi mi szczególną radość. To nie tak, że moje dzieci w końcu zobaczyły rzeczy z mojej perspektywy lub przeprosiły mnie. Nie było żadnego pojednania ani zrozumienia. Sprawy po prostu są takie, jakie są. Akceptuję to, że to jest droga, którą nasze życie potoczyło.